Piekarnik Samsung NV7B4445VAK U2 Dual Cook. Piekarnik parowy Samsung z technologiami Natural Steam, Dual Cook oraz łącznością Wi-Fi powoduje, że przyrządzenie smacznych i zdrowych potraw jest bardzo proste. Urządzenie z serii BESPOKE w czarnym szkle charakteryzuje się eleganckim designem i nowoczesnym wyglądem. Teleskopowe prowadnice są stabilne i płynnie wysuwają się z komory piekarnika, aby ułatwić Ci pieczenie i zapewnić łatwiejsze wyjmowanie potrawy. Wyjątkową soczystość i chrupkość dań zapewnia technologia pary Natural Steam. Po prostu umieść wodę w specjalnym naczyniu, aby pod wpływem wysokiej temperatury zaczęła parować i przenikać produkty w piekarniku. Dzięki tej technologii możesz przyrządzić chrupiące i zarumienione, ale jednocześnie soczyste potrawy. Para sprawdzi się również podczas pieczenia chleba, bułek czy rogalików. Oszczędzaj swój czas i energię elektryczną. Technologia Dual Cook pozwala na podzielenie piekarnika na dwie osobne komory, aby przyrządzić różne dania jednocześnie bez mieszania się ich aromatów. W każdej komorze możesz ustawić inny program i temperaturę. Dzięki dużej komorze pieczenia o pojemności 76 litrów możesz z łatwością przyrządzić wiele pysznych potraw dla siebie i całej rodziny. System czyszczenia katalitycznego błyskawicznie poradzi sobie nawet z trudnym do usunięcia tłuszczem. Znajdująca się z tyłu komory wkładka katalityczna wchłania tłuszcz pozostały po pieczeniu i wypala go w wysokiej temperaturze. Ten model posiada dodatkowo czyszczenie parowe. Piekarnikiem możesz też sterować za pomocą aplikacji Smart Things przez Wi-Fi. Dodatkowo w zakładce Cooking znajdziesz gotowe przepisy i wskazówki dotyczące przygotowania dań. Piekarnik Samsung NV7B4445VAK pozwoli Ci na łatwe przyrządzanie wielu apetycznych i zdrowych dań.